Witam wszystkich, niezależnie o której porze dnia ludzie to oglądają. Mam pragnienie zostawić komentarz do pewnego wideo Ośrodków Studiów Wschodnich z prowadzącym Kamilem Kłysińskim. Bardzo ciekawe wideo, ciekawy człowiek, imponujące byli pytania i odpowiedzi, bardzo trafne, trafne, jak powiedzieć, w sedno, ale nie zgadzam się z dwiema rzeczami, krótko powiem. Ja mam korzenie białoruskie, białoruskie, rosyjskie, ale też polskie. Ale o Białorusi znam dużo, mam tam przyjaciół, znam język białoruski, naprawdę go znam. I to nie jest mieszanka polskiego, rosyjskiego, to jest odrębny język, chociaż jest bardzo podobny do polskiego. Tak, na Białorusi większość rozmawia trasianką, to mieszanka rosyjskiego z białoruskim, tam nawet są na południu Poleszczuki mają ukraińskie słowy, na zachodzie polskie, ale rzeczywiście język białoruski zna większość Białorusinów. Niestety, dla mnie niestety, ja tak uważam, szkoda, że większość Białorusinów posługuje na rosyjskim lub trasianką. Nawet kanały telewizyjne mówią po rosyjsku, a po białorusku mniej niż połowę czasu. Natomiast Białorusiny znają swój język w większości. A druga rzecz, Łukaszency nie popierają 40% nawet człowiek, jego popierają coraz mniej. Ja nie jestem, nie popieram całkiem opozycję białoruską, nie jestem ani prozachodni, ani prorosyjski, jestem jakby, no, wspieram białoruski ruch narodowy, istnieje te ruchy. Zwolennikiem jestem konserwatywnych Białorusinów, natomiast jak każdy człowiek rozsądny nie popieram Łukaszenkę, a Białorusiny go po prostu nienawidzą. No, może być na tych wydarzeniach 2006 roku, 2010, wtedy jeszcze nie wszyscy wychodzili na ulicę. Natomiast w 2020 roku po prostu większość Białorusi we wszystkich miastach, moi znajomi z Mogiliowa, z Grodno, z Mińsku, nieważne, wszyscy byli przeciwko niego, przeklinali go tak jak no, w żadnym kraju nie słyszałem takiej nienawiści do rządzących. Łukaszency popierają mniej niż 10%. To, no jak to powiedzieć, przysięgam, że tak jest. No, jakby znaleźć Białorusinów, rozmawialiśmy z nimi albo żyliśmy tam, widzieliście, że mniej niż 10% popiera rząd białoruski. Chociaż są pewne ludzie w wojsku białoruskim, wśród ludzi bogatych, którzy będą oddani rządu i tego na pewno wystarczy, żeby ten rząd trzymał się jeszcze lata. Ale większość ludzi są przeciwni. I drugie ważne pytanie, Białorusiny są religijne? Tak, Białorusiny są religijne. Białorusiny są bardziej religijni niż na przykład Rosjanie, bo Rosjanie to ateistyczny naród, jak urodzony w Rosji, wiem o tym. Bo w Rosji ci ludzie prawie nie znają żadnej modlitwy, tylko na wsiach jeszcze chodzą do kościoła, no w miastach to religię uważają jako ozdobę. A na Białorusi, na Ukrainie ludzie są bardzo wierzący, podobnie jak w Polsce. Natomiast na Białorusi istnieje i faktycznie są ludzie, którzy mają swoje jakoś unikalne, nieperfekcyjne podejście do religii, mogą chodzić i do kościoła katolickiego, i do kościoła prawosławnego, trochę mniej niż w Polsce.
trzymają kalendarza, ale na Białorusi kołysanki są religijne. Na Białorusi ludzie, na przykład katolicy białoruscy według mnie są bardzo religijni, bardziej niż w Polsce. Oni naprawdę trzymają się wielu rzeczy i tam u nich nawet nie żyją razem przed ślubem. Oczywiście nie mówię o wszystkich, ale według mnie, ja nie zgadzam się całkiem z wypowiedzią tego człowieka, chociaż z szacunkiem do niego się odnoszę, ale Białorusiny są religijne, bo ja znam Białorusinów, no tak człowiek 150-200 z różnych miast, no mam swoje wnioski. Białorusiny są ludźmi religijnymi, natomiast Białorusiny nie lubią rozmawiać o własnych sprawach, o polityce, o religii i mogą to ukrywać. Tak, to dziwnie dla Polaka, bo Polak zawsze mówi to, co myśli, ale tak właśnie jest. Pozdrawiam wszystkich. Do widzenia.